Witam w kolejnym filmiku. Tu mam chromatopelmę cyaneopubescens, jedynego przedstawiciela swojego gatunku. Tak sobie porobiła sieci, że ciężko się do niej dostać. Dlatego też trzeba trochę sobie poodgarniać. Nie będę psikał po samej pajęczynie. Nie polecam zalewania całego fauna boxa terrarium wodą. Pająk sam sobie wybierze, gdzie chce siedzieć, czy w suchym, czy w mokrym. Może uda mi się ją wydostać stąd. To też jest w miarę łagodny, polecany dla początkujących gatunek. Jest, kurczę, akurat ten jest taki trochę zmulony. Mam drugą sztukę, która jest dość szybka. Focha stroi teraz. Kurczę, mam za duże palce, żeby ją wziąć tak o. Więc będę próbował w ten sposób. No, cwaniaczek skoro uciekł, to niech ucieka. Dobra. Ja wybieram pleśń i zaraz dopuścimy ją do pokarmu. Może będzie jakaś walka. Walka z pleśnią jest nieco uciążliwa, bo pojawia się w najdziwniejszych miejscach w naszym fauna boxie. I przy czym musimy też pajęczynę niszczyć, także szkoda, no ale trzeba. Chodź tu, ziomeczku. Mam chromkę. <laughs> Się uczepiła pencety. Taka jest, prawdopodobnie jest przed wylinką. Niedługo powinna się przeobrażać. Dobra, ja ją tu wpuszczę. Może jeszcze skonsumuję. No i tak sporawy odwłok, ale może coś, coś tam ukąsi. Mam do dyspozycji drewnojada. Wybieram sobie takiego w miarę małego. Kurczę, ślizga się to. Niemiłosiernie.
Mam tą chromatopelmę od, małoś, od małego, małej, nie wiadomo, jeszcze nie wyseksowałem. I już ją rozkminiłem, że jak daję pokarm i ona nie chce go, to znaczy, że go nie weźmie, będzie bawić się, bawić i bawić, ale go nie zje. Więc zabieram, nie jest nawet zainteresowana. Można spróbować jeszcze raz, co wątpię. Może to mało amatorskie, ale nie mam zbyt wiele czasu na karmienie. Pokażę zaraz trochę większego osobnika, bo to jest malutka jeszcze. Zresztą ta następna też wcale większa nie będzie. Dobra. No, tu mamy chromatopelmę L siedem. Dopiero co miała wylinkę parę dni temu. I już uplotło sobie, jest świeżo po wymianie podłoża w ogóle wystroju. Także już całkiem sporo sobie naplotła sieci. Ja ją spróbuję wygonić i pokazać, bo ta jest lepiej ubarwiona. I kolejny błąd, <clears throat> czesanie. Niestety. Dobra, to rzucę jej pokarmię, niech się bawi.
To jest ciekawe. Byłem ostatnio na górze Sobótka, bo przywoziłem sobie różnych drzewek i tak dalej, ale nie mam pojęcia, czy to jest pleśń, czy to jest pajęczyna. W sumie się nie klei. No chyba pajęczyna. Dobra. To jest mój patent na nieoblewanie ptasznika. Psikam sobie w dłoń i spadają krople. Imitacja deszczu. Domowym sposobem. <laughs> Dobra. To by było na tyle. Dzięki za oglądanie.